Okej. Witam wszystkich radnych. Czy wszyscy Państwo jesteście zalogowani do sesji? Otwieram obrady 14. sesji Rady Miejskiej w Dusznikach-Zdroju nadzwyczajnej, zgodnie z paragrafem 7 ust. 1 punkt 2 Statutu Miasta Duszniki-Zdrój w związku z artykułem 20 ust. 3 ustawy o samorządzie gminnym. Bardzo proszę o sprawdzenie kworum. Obecnych mamy. Jeszcze nie wszyscy. Nie dałam. Jeszcze raz. Proszę o powtórzenie. Sprawdzenie kworum. Piotrka nie ma, nie? Tak? 14 radnych mamy, tylko musimy... Już. Poproszę jeszcze raz o kworum.
Dziękuję bardzo. Mamy 14 członków radnych. Wobec tego stanowi to ustawowy skład Rady do podejmowania uchwał. Witam Panie i Panów Radnych. Ponownie witam Pana Burmistrza Piotra Lewandowskiego, Panią Zastępcę Burmistrza, Panią Karolinę Łuszczki. Witam Skarbnika Gminy, Panią Elżbietę Błasiak. I serdecznie witam mieszkańców obecnych przed komputerami. W dniu dzisiejszym mamy w porządku obrad jedną uchwałę. Czy ktoś z Państwa do tego porządku ma jakieś uwagi, chciałby zabrać głos? Nie widzę. Przechodzimy wobec tego do przyjęcia uchwały w sprawie wyrażenia zgody na sprzedaż oraz zwolnienie z obowiązku zbycia nieruchomości w drodze przetargowej stanowiącej własność gminy Duszniki-Zdrój. Pan burmistrz, tak? Pan burmistrz, proszę o zabranie głosu.
Dzień dobry, witam serdecznie. Proszę Państwa, jeśli chodzi o tą działkę, ta uchwała, to jest, można powiedzieć, to powtórzona uchwała, bo ona już funkcjonowała w naszym obiegu prawnym, potem była wycofana. Teraz jesteśmy po to negocjacjach tutaj z dzierżawcą tej działki, który może zgodnie z prawem zakupić ją bezprzetargowo, oczywiście za Państwa wcześniejszą zgodą. Powiem tak, propozycje, jakie były składane z naszej strony spółce Winterpol, która jest dzierżawcą w tym momencie tego gruntu. Te propozycje były dwie, czyli była propozycja taka, czy rozłożenia tego na raty, jak wcześniej powiedzmy sobie wyrażał dzierżawca taką wolę, żeby to było rozłożone na 4 lata i wtedy ta kwota, jaką proponowaliśmy, to było 4 miliony złotych, albo możliwość wpłaty większości pieniędzy teraz, do końca jeszcze tego roku i wtedy sprzedaż za wartość, która została wskazana przez rzeczoznawcę, czy wyceniona przez rzeczoznawcę. Jest to kwota razem 3 300 000 złotych. Ta oferta, którą Firma Winterpol tutaj, patrzmy sobie, oni piszą w piśmie, że akceptują. Ja oczywiście w pismach ze spółką Winterpol cały czas informowałem, że to są tylko i wyłącznie rozmowy pomiędzy mną jako burmistrzem i spółką i jeszcze potrzebna jest zgoda rady, więc jakby tutaj oczywiście to nie jest akceptacja żadnej państwa oferty, ta akceptacja teraz może być albo może jej nie być. To była akceptacja tych uzgodnień czy negocjacji, które my prowadziliśmy jako urząd. I ta oferta wygląda następująco, czyli do 20 grudnia tego roku wpłata kwoty 2 milionów 400 tysięcy złotych i do 31 marca przyszłego roku kolejnych 900 tysięcy złotych, czyli razem tej wartości pełnej 3 miliony 300. Na pewno to pomoże nam i pozwoli nam zamknąć budżetowo ten rok, co jest dla nas bardzo ważne. Wcześniej te oferty jakby ze strony firmy Winterpol były niesatysfakcjonujące nas, jeśli chodzi o kwoty, jakie miałyby być płacone w tym roku. Było to od kilkuset tysięcy, już teraz nie pamiętam dokładnie, do miliona, ale no my, jeśli, że tak powiem, tutaj razem z panią skarbnik rozmawialiśmy, jeśli mielibyśmy zaakceptować jakąkolwiek ofertę, to musiałoby to być oferta właśnie jak ta ostateczna, która rzeczywiście nam pozwala zamknąć ten rok budżetowy. No i jeszcze może takiej małej, zostawia małą nam nadwyżkę, która by pozwoliła jeszcze zrealizować jeszcze może inne cele, jakie mamy zamierzone na ten rok. Więcej jakby jeśli chodzi o kwestię, nie wiem, uzasadnienia tego chyba nie ma. Oczywiście no, czekam na Państwa tutaj pytania. Jesteśmy gotowi tutaj na odpowiedzi.
Bardzo proszę, oddaję głos panu radnemu Wojciechowi Kuklisowi.
Panie Burmistrzu, Szanowna Rado, ja sobie tak wczoraj pozwoliłem usiąść i sięgnąć do genezy sprzedaży tej działki 11/5. Pierwszy zapis, jaki był, to był zapis w projekcie budżetu na 2019 rok, tam na kwotę 2,5 miliona. Później 31 stycznia 2019 roku przyjęliśmy uchwałę <clears throat> o sprzedaży tej działki z takim zapisem, że sprzedaż może zostać dokonana za minimalną kwotę 4,5 miliona złotych. Minęło 5 miesięcy. 27 czerwca 2019 roku przyjęliśmy kolejną uchwałę gdzie zapis w tej uchwale, może nie w uchwale, tylko w uzasadnieniu do uchwały jest taki, cytuję: sprzedaż może nastąpić za cenę nie mniejszą niż 3 990 000. To już pół miliona mniej w ciągu 5 miesięcy. Co takiego się stało, że te ceny działek tak spadają w Zieleńcu, z tego co wiem, to znacznie rosną. I panie burmistrzu, takie pytanie do pana. Na Komisji Uzdrowiskowej i Spraw Gospodarczo-Technicznych 25 czerwca 2019 roku, co pozwoliłem sobie wczoraj odsłuchać, jeżeli trzeba, to podam godziny, minuty, powiedział pan, że mamy nową, aktualną wycenę tej działki, która została przesłana dla spółki Winterpol. I chciałbym wiedzieć, jaka była wtedy odpowiedź spółki Winterpol, kto sporządził wycenę tej działki i jaka była kwota tej działki, o której pan mówił, o tej wycenie, o której pan mówił na Komisji Uzdrowiskowej 25 czerwca.
Proszę pan burmistrz.
Na początku chciałbym zaprzeczyć, że ceny działek spadają, patrząc pod względem tego, co rzeczoznawca nam wskazywał jako gminie, no to ta wartość właśnie z tych 2,5 miliona złotych wcześniejszej kalkulacji, czy wcześniejszej wyceny, która była już no, nieaktualna, tak, bo to chyba było jeszcze sprzed roku. Teraz ta wartość została określona właśnie, i to jest odpowiedź od razu dla Pana, to ostatnie pytanie, właśnie na poziomie 3 300 000 złotych. Jeśli chodzi o zgody państwa i tą kwotę 3 990 000, taką propozycję przedstawiliśmy firmie Winterpol i to tak jak wtedy te rozmowy wyglądały, to miało być to rozłożone na 4 lata. Argumentowaliśmy to, że jeśli działka jest warta 3 miliony 300, no to ona za 4 lata będzie więcej warta, tak? Więc na pewno nie możemy sprzedać jakby za tą cenę tak naprawdę działkę, która będzie, za którą ostateczną kwotę zapłatę dostaniemy za 4 lata. Więc alternatywę, jaką widzieliśmy, żeby oczywiście zgodnie tutaj z obowiązującym prawem, czyli za kwotę wyceny rzeczoznawcy, sprzedać, ale z płatnościami teraz i bez czekania. I wtedy jest, rozumiemy, że jest to, że jakby no ma to, <clears throat> przepraszam bardzo, <clears throat> ma to jakąś pewną tutaj logikę, jeśli chodzi o wartości działek i zmiany tych wartości. Najpierw było negatywna odpowiedź firmy Interpol, dlatego szliśmy w tą procedurę przetargową, ale potem po jakimś czasie pojawił się sygnał, że możliwe, że będą zainteresowani. No to jeśli było zainteresowanie, w takim razie my daliśmy tą ofertę tej szybkiej spłaty. Tak jak powiedziałem wcześniej, nie było odpowiedzi nasz zadowalającej na początku, aż w końcu, jak Państwo widzą, 4 listopada wpłynęło, czy 5 do nas wpłynęło, datowane na 4, już jakby zgoda na tą naszą propozycję, czyli wpłata 2 400 000 złotych do 20 grudnia.
Dziękuję. Panie burmistrzu, a ja bym prosiła jeszcze o wykazanie, bo myśmy swego czasu prosili o opinię radcy, czy tą działkę, która w tej chwili jest dzierżawiona, moglibyśmy w ogóle sprzedać wcześniej niż po ukończeniu dzierżawy.
Znaczy ta opinia była obarczona jednak ryzykiem tutaj, że będzie się odwoływał dzierżawca, tak? I będzie miał też swoje racje pod względem tej wcześniejszego zakończenia dzierżawy, tak? No jego budowli, co trzeba pamiętać na tej działce. Dlatego też jakby wiedząc o tym, że tutaj występuje pewna jakby kolizja, wróciliśmy do tych rozmów z właścicielem na temat sprzedaży tej bezprzetargowej.
Dziękuję. Proszę pan Wojciech Kuklis.
Panie burmistrzu, <clears throat> bo trochę brak mi tutaj konsekwencji w działaniu, a chodzi mi głównie o tą wspomnianą przeze mnie komisję uzdrowiskową z 25 czerwca, kiedy pada ten zapis nie mniej niż 3 990 000 i pan wtedy mówi, że jeżeli Winterpol się nie zdecyduje na zakup tej działki, zostanie ona wystawiona na sprzedaż na wolnym rynku. To są pana słowa, które są nagrane. I w tym momencie, wie pan, mija 10 miesięcy, 9 czy tam 5 od czerwca, no my tracimy na tej działce 1 000 000 złotych. To jest 1 000 000 złotych dla tego miasta. No to wydaje mi się, że nie wiem, czy nie lepiej wydzierżawić, poczekać do końca dzierżawy, jeżeli ma być jakaś tam kolizja z dzierżawcą i sprzedać ją za milion więcej, niż po prostu pozwolić sobie na stratę tego miliona.
Proszę, pan burmistrz.
Po pierwsze, nie do końca rozumiem, skąd pan bierze wyliczenie miliona złotych, a po drugie, odpowiedzią na państwa, odpowiedzią na pańskie pytanie, no jest moja wcześniejsza odpowiedź, no nie chcę się powtarzać, ale dokładnie wyjaśniłem, jak to po kolei przebiegało i skąd się brały te różnice.
Dziękuję. Proszę, pan radny Robert Kowal.
Panie burmistrzu, jeśli chodzi o sprzedaż w drodze takiej przetargowej dla wszystkich, czyli ogólny przetarg, to miał być zapis, że z dokończoną dzierżawą, czyli tu nie byłoby konfliktu żadnego. A dobrze, ale to już nie to miałem, tylko chciałem to dopowiedzieć, bo taka była wtedy mowa. Ale teraz chciałem tylko zapytać, w jakiej formie, jak to będzie sprzedaż wyglądała? Czy będzie w formie, teraz to jest umowa przedwstępna, czy podpisujemy akt notarialny, jest to sprzedaż, tylko wpłacona część pieniędzy? Jak to będzie to wyglądało? To bo to jest też dla mnie bardzo ważne.
Proszę, pan burmistrz.
Kwestie jakby techniczne na pewno będą jeszcze tutaj dopracowane. Ogólnie założenie jest takie, że jest to zadatek i my podpisujemy akt notarialny po spłacie całości.
Dziękuję bardzo. Czy ktoś jeszcze z radnych chciałby zabrać głos? Pan Mateusz Rybeczka, proszę.
Tak właśnie, to jest taki dość trudny temat do naszej rady. Wiem, że poprzednie rady broniły jakby tej działki, bo i wydaje mi się, że słusznie, dlatego że cena w perspektywie na pewno rośnie. Ta działka jest na, wydaje mi się, bardzo lukratywnym gruncie. Powstaje duże inwestycje. Ja mam na przykład bardzo duże obawy o to, żeby sprzedać tą działkę wcześniej, przedprzetargowo. Być może jest jeszcze jakiś inwestor, który wtedy, kiedy by był oficjalny przetarg, byłby w stanie zaproponować nam dużo więcej za tą działkę i jednocześnie ten kapitał jest dla nas bardzo ważny. Ja zdaję sobie sprawę z tego, że my też musimy trochę ratować ten budżet do końca roku i te pieniądze są nam bardzo potrzebne. No ale nie wiem, czy nie warto by było poczekać jeszcze trochę. Wiem, że my tego czasu nie mamy, ale to jest jedyna jakby nieruchomość, która przedstawia dużą wartość dla naszej gminy i ja głosując na przykład dzisiaj nie chciałbym mieć świadomości tego, że my straciliśmy bardzo dużo pieniędzy za to, że podjęliśmy decyzję zbyt szybko.
Proszę, pan burmistrz.
Panie radny Mateuszu, Pan sam jakby tutaj dokładnie wypowiedział całe sedno tego. Z jednej strony pan powiedział, że może warto poczekać, z drugiej strony, ale nie mamy czasu. No właśnie dokładnie jakby to jest, jakby tu można by się odnieść do wszystkich tak naprawdę nieruchomości w gminie i można by zatrzymać wszelkie sprzedaże właśnie używając dokładnie tego argumentu. Słuchajcie, za 10 lat to będzie dopiero wartość tych gruntów. Lepiej wstrzymajmy i nie sprzedajmy. No, to jest decyzja, którą trzeba podjąć tu i teraz, patrząc na to, jaki jest budżet na ten rok, nie jaki, nie wiem, będzie budżet za 3 czy 4 lata, tylko my w tej chwili pracujemy na budżecie jeszcze tegorocznym. Podejmiemy decyzję, za które jesteśmy tutaj odpowiedzialni jakby za ten rok i które na pewno będą bardzo rzutowały na budżet przyszłoroczny. Wykonanie lub brak wykonania budżetu tegorocznego, no to jeśli chodzi o te konsekwencje, mogę prosić panią skarbnik, żeby może tutaj słowo powiedziała państwu.
Proszę, pani skarbnik.
Brak wykonania budżetu ze sprzedaży mienia będzie rzutował tym, że przy uchwalaniu wieloletniej prognozy finansowej i budżetu na rok 2000 możemy znaleźć się w tym, że będziemy mieli wskaźniki wszystkie na nie i będziemy mieli wtedy program naprawczy. Państwo wiedzą, że w tym budżecie na rok 2019 kwota ze sprzedaży była planowana 5 215 000. Zmniejszyliśmy ją o kwotę 2 032 000 w związku z tym, że zaplanowaliśmy kredyt na wyprzedzające finansowanie zadania inwestycyjnego Aqua Mineralis. No i została nam kwota do zrealizowania, jeżeli chodzi o sprzedaż mienia, 3 183 000 złotych. Jeżeli dojdzie do sprzedaży tej nieruchomości, wtedy mówię, no budżet będzie zrealizowany i będziemy mogli jakby pracować i planować budżet na rok 2020. No to jest jakby w tej chwili wiążące i priorytetem, jeżeli chodzi o realizację budżetu za 2019 rok.
Dziękuję bardzo. Proszę ponownie pan radny Mateusz Rybeczka.
Oczywiście zdaję sobie z tego sprawę, tylko tak i z tej desperacji, w jakiej jesteśmy, tylko tak patrząc na te poprzednie działania, które mieliśmy, no to wystawiliśmy na sprzedaż budynek Mukisu po to, żeby jakby ratować ten budżet, to się nie udało, no to teraz jeszcze raz? To się nie udało, no przynajmniej może, no bo chyba, że się udało. I teraz wystawiamy działkę, która ma nam ten budżet ratować. No ja tutaj nie wnikam jakby w gospodarność, tylko najsmutniejsze jest to, że właśnie teraz musimy podejmować takie decyzje i sam tutaj pan burmistrz mówi, że ta działka w perspektywie czasu będzie dużo więcej warta. No i smutne jest to, że musimy to właśnie sprzedać w tym momencie, bo my na tym na pewno jako miasto w perspektywie stracimy.
Dziękuję. Proszę pan burmistrz.
Jeśli chodzi o sprzedaż budynku przy ulicy Zdrojowej 8, to przetarg jest dopiero na 23 grudnia, więc nie można powiedzieć, czy się udało, czy się nie udało. Trzymamy kciuki, żeby się znalazł kupiec, tak? Ale to jest końcówka roku, no tak to wszystko, tak to wygląda, ale podkreślę jeszcze raz, no tak samo, ale to nie jest kwestia jakaś indywidualna tej jednej działki. Mówię, do wszystkich nieruchomości można powiedzieć to samo. Słuchajcie, jak miasto będzie się rozwijać za 10 lat, to te działki będą o wiele bardziej cenne, ich wartość wzrośnie. Więc na dzień dzisiejszy działka, o której my mówimy i która jest zagospodarowana na stok narciarski, ona już przez prawie ostatnie 20 lat była stokiem narciarskim, tak? I istnieje ta infrastruktura, inwestycja, na którą miasto się zgodziło kiedyś. I to też wszystko trzeba wziąć pod uwagę i moim zdaniem umożliwienie tego, co prawnie jest możliwe, czyli właśnie w takiej sytuacji, a nie innej, możliwość sprzedaży bezprzetargowej umożliwi po prostu kontynuację tego biznesu też tej spółce, więc jakby tutaj pod względem i rozwoju Zieleńca i jego przyszłości, moim zdaniem to jednocześnie jest też bardzo ważna, pozytywna decyzja.
Dziękuję. Proszę o zabranie głosu pana radnego Marcina Zuberskiego.
Ja mam, panie burmistrzu, takie wątpliwości. Proszę o rozwianie w kwestiach prawnych, bo powiedzmy jest to teraz zadatek, tak mówimy, a czy będziemy zabezpieczeni jakąś umową, bo co jeżeli inwestor się rozmyśli i miasto będzie musiało zwrócić te pieniądze w pewnym momencie? Jak to będzie wyglądać, jak będzie miasto zabezpieczone? Bo też wiadomo, że z kapelusza nie wyciągniemy tych pieniędzy. Dziękuję.
Proszę pan burmistrz.
Zaliczkę można zwracać, zadatku się nie zwraca. Więc jeśli spółka jest gotowa stracić 2 miliony 400, żeby nie wpłacić pozostałej kwoty 900 tysięcy, no to powinniśmy się wtedy chyba tylko z tego cieszyć.
Dziękuję bardzo. Proszę pani radna Małgorzata Hołyst.
Zwracając tutaj uwagę na straty, jak tutaj Mateusz radny ma wątpliwości, to wydaje mi się, że myśmy już dawno te straty ponosili.
przez poprzednie lata działalności poprzednich kadencji i radnych, kiedy dzierżawa była 20 tysięcy złotych. Nikt tego rocznie, nikt tej dzierżawy nie podnosił i ta działka po prostu sobie też tak tanio była użytkowana. A teraz po prostu padło tutaj na nas, że no musimy jakąś tutaj decyzję podjąć i naraz, o halo, teraz mamy 1 000 000 złotych. Tylko że my wcześniej już też te straty ponosiliśmy dosyć duże. Natomiast odnośnie wpłaty tutaj, no to wydaje mi się, że to chyba gmina wystawia fakturę zaliczkową, fakturę, gdzie wiadomo, że trzeba wpłacić zaliczkę wtedy i wtedy i potem jest rozliczenie do faktury, no nie wiem, czy to się nazywa zadatek, u mnie w firmie to się nazywa faktura zaliczkowa akurat fachowo, nie wiem. I potem jest wpłata, wyrównanie już do kwoty, która jest w umowie zawarta.
Dziękuję. Proszę, pan burmistrz.
Chciałbym jeszcze tylko tutaj dodać, żeby oczywiście te kwestie już szczegółowe rozwiązań prawnych, umowy, no to tym się zajmą oczywiście no, pracownicy urzędu w imieniu urzędu, prawnicy urzędu, mając na uwadze oczywiście nasz interes, tak więc no, nie możemy w tej chwili dokładnie pokazać, jak to już technicznie będzie wyglądać, ale to jak przy każdych innych transakcjach, jakie są w gminie, oczywiście interes gminy zostanie zabezpieczony.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś z Państwa radnych chce zabrać głos? Nie widzę. Przechodzimy wobec tego do przegłosowania projektu uchwały dotyczącej wyrażenia zgody na sprzedaż oraz zwolnienia z obowiązku zbycia nieruchomości w drodze przetargowej stanowiącej własność gminy Duszniki-Zdrój. Proszę, kto z Państwa radnych jest za podjęciem tej uchwały? Pan Mieczysław? Nie głosujesz? Za podjęciem uchwały głosowało 9 radnych, przeciwko 4, jeden głos jest brakującym głosem. Uchwała została podjęta. Dziękuję bardzo. Proszę jeszcze pana burmistrza o zabranie głosu.
Chciałem podziękować serdecznie Państwu radnym i powiedzieć też, że ta sprzedaż, jeśli ona teraz nastąpi, no Państwo wyrazili zgodę, mam nadzieję, że formalności rzeczywiście dojdą do skutku i w terminie zostanie zapłacone. To wstępnie wyliczyliśmy, że w ramach jeszcze tego budżetu tego roku uda nam się wypłacić około 80 tysięcy złotych, jeśli chodzi o kwestię zwrotów za piece które czekają już długi czas, więc to jest na pewno dobra wiadomość dla tych mieszkańców, którzy składali wnioski. Dziękuję jeszcze raz serdecznie.
Dziękuję bardzo. Zamykam obrady 14. Nadzwyczajnej Sesji Rady Miejskiej w Dusznikach-Zdroju. Dziękuję Państwu.